Zupgrade'owaliśmy
Nasze domowe studio.
nasze wyjściowe studio.
Nasze domowe studio. To jest domowe, tylko że zmieniliśmy dom. Podziel się ekspertem, czyli co zrobić, jeżeli posiadamy w organizacji człowieka jednego, sztuk raz, z
Setem skillsów.
unikalną wiedzą, setem skillsów. Można tak powiedzieć ładnie po polsku setem skillsów, a tak naprawdę z unikalną wiedzą.
Tak. <laughs>
I
I teraz okej, no ja narysuję. Mamy dużo zespołów.
narysuj.
I mamy jednego, no albo kilka osób, które zajmują się czymś. No i się okazuje, że ta jedna bądź kilka osób będzie potrzebne wszystkim absolutnie zespołom dookoła.
Mam taki od razu dobry przykład.
Dobrze, słucham.
Agile Coach.
Agile Coach na przykład.
Agile Coach.
Dobra, to jest dobry przykład. A inne przykłady to osoby związane na przykład z jakimś UX-em, z jakimś designem,
Z rzeczami, które tak, z rzeczami, które są może nie często wykorzystywane w organizacji, ale są niezbędne, żeby zrobić jakiś case, tak.
architekci, ale niezbędne. No i teraz mówiliśmy sobie przy okazji cross-funkcjonalnych zespołów, że zespół powinien mieć wszystkie kompetencje do tego, żeby wykonywać swoją pracę. No i teraz mamy jednego bądź kilku tych ekspertów, nazwijmy ich ekspertami, i kilkanaście, kilkadziesiąt zespołów, które ich potrzebują. No i co wtedy?
No i wtedy mamy problem, nie? No bo tak naprawdę rozpoczyna się sytuacja, w której albo będziemy sobie wydzierać ten zasób, znaczy tego eksperta, przepraszam, tego eksperta będziemy sobie wydzierać po to, żeby coś nam dostarczył, albo spróbujemy zaplanować, bo musimy trzeba pamiętać, że naszym celem jest dostarczenie czegoś dla organizacji i jakby organizacja to, żeby mogła zarabiać na podstawie tego, co my zrobimy, no, wymaga od nas, czy wymusza na nas to, żebyśmy współdziałali na przykład w kontekście jakby organizowania sobie pracy z tym ekspertem.
Okej, więc sprzedamy kilka przepisów na to, jak sobie poradzić z tym całym problemem.
I rozpoczynając od pierwszego,
I rozpoczynając od mielenia kawy,
to nie jest kawa, to jest smoothie.
smoothie, sprzedamy kilka pomysłów, jak sobie poradzić z tym problemem. O jednym już powiedziałeś, zaplanujmy sobie wykorzystanie tego naszego eksperta.
Tak, tylko jeszcze dwa słowa, kiedy zaplanować? Pewnie na planowaniu, w jaki sposób to zrobić. Pewnie najlepiej będzie, jeżeli zaprosimy tego człowieka, bo ten człowiek może mieć swój kalendarz i w ramach tego kalendarza już może mieć jakieś wrzucone spotkania z innymi zespołami, więc zaprośmy tego człowieka na planowanie, dowiedzmy się, jakie są jego plany i zróbmy wszystko, żeby on z nami sobie zaplanował te zadania. Tak. Drugie.
Drugie. A drugi pomysł na to, jak sobie możemy poradzić z tym problemem, to jest takie przeorganizowanie zespołów, żeby ten ekspert był potrzebny tylko i wyłącznie w jednym. To znaczy, żebyśmy mogli go oddelegować do zespołu. I to jest o tyle istotne, że no, po pierwsze nie zawsze to się uda, ale jak się uda, to chyba to jest rozwiązanie najlepsze, bo wtedy normalnie planujemy jego pracę w ramach naszych planowań, on jest w tym zespole, robi te rzeczy, które ten zespół powinien realizować. Zespoły są prawdziwie cross-funkcjonalne.
Tak, cross-funkcjonalne.
O.
Możemy zlecać do tego zespołu pracę wtedy.
Wtedy możemy zlecać do tego zespołu pracę.
Wszyscy mamy tak zwane single team of contact i wiemy, do kogo uderzać po to, żeby sobie zaplanować pracę. Trzecia opcja, spróbujmy nie umieszczać go jednak w tym zespole.
Czyli coś innego niż przed chwilą.
Dlaczego? Dlatego, że jeżeli umieścimy go w tym zespole, będziemy mieli tak naprawdę fikcyjnego członka zespołu. I to jest moim zdaniem dobry case, fikcyjny członek zespołu. W rozumieniu człowiek, który będzie wykonywał jakąś część pracy dla tego zespołu, ale tak naprawdę będzie dostawał wrzuty z boku, z którymi będziemy musieli sobie radzić. I to jest zawsze problem, kiedy mówimy chociażby o ustaleniu capacity, kiedy mówimy o rzeczach, które wpływają na ilość pracy, którą jesteśmy sobie w stanie zaplanować. Bo teraz ten człowiek tylko i wyłącznie na przykład w 10 czy w 15% będzie dla tego zespołu, a 85% będzie robił dla kogoś zupełnie innego. I jak sobie z tym poradzić?
No, tak jak już powiedziałeś, nie umieszczać go w zespole, wyłączyć go
Właśnie, ale ja chciałem powiedzieć właśnie, że nie radźmy sobie z tym, nie? Nie radźmy sobie z tym, wyrzućmy go w cudzysłowie z tego zespołu, niech on będzie takim shared services, niezależnym ekspertem, który będzie wykonywał swoje prace dla wszystkich zespołów, które mamy w naszym otoczeniu.
ekspertem, niezależnym ekspertem.
Reasumując, bo to myślę, że to jest dobry czas, żeby podsumować. Reasumując, jeżeli identyfikujemy takie role w naszej organizacji, jeżeli widzimy, że mamy takie osoby w naszej organizacji, to po pierwsze, nie starajmy się ich na siłę wrzucać do zespołu, jeżeli wiemy, że to jest jeden człowiek, a roboty ma ze wszystkich zespołów dookoła bardzo dużo. Po drugie, jeżeli jesteśmy w stanie zebrać kilka osób, które będą tworzyły taki zespół ekspertów, to to zróbmy. A po trzecie, jeżeli sobie chcemy w jakikolwiek sposób poradzić z tym tematem, to przede wszystkim przeanalizujmy, w jakiej sytuacji jesteśmy, bo to powinien być punkt wyjścia i na podstawie tego powinniśmy podejmować jakieś wnioski.
Czyli pytanie brzmi, dlaczego w ogóle mamy taki problem?